Istnieje błąd, który popełnia większość mężczyzn, kiedy wchodzą w związek. Myślą, że to dobroć, stabilność albo zaangażowanie sprawiają, że kobieta ich kocha. Ale według Machiavellego w każdej relacji opartej na władzy, nawet w miłości, to nie zaufanie zatrzymuje drugiego człowieka. To ciekawość. Kiedy kobieta ma wrażenie, że już całkowicie cię rozumie, przestaje być zafascynowana. Bo ludzki umysł nie kocha pewności, kocha tajemnicę. Machiavelli pisał, że aby utrzymać władzę, władca musi być jednocześnie lwem, silnym i godnym zaufania oraz lisem, nieprzewidywalnym i elastycznym. W miłości zasada jest ta sama. Musisz mieć wewnętrzny rdzeń, który się nie chwieje, ale też głębię, której druga osoba nie potrafi w pełni odczytać. Kiedy kobieta zakochuje się w tobie, tak naprawdę zakochuje się w obrazie, który jej umysł sam stworzył, w postaci psychologicznej, którą pomagasz jej zbudować, poprzez to, jak reagujesz, jak milczysz, jak się zachowujesz i przez to, czego nie mówisz. Prawdziwy magnetyzm rodzi się w przestrzeni pomiędzy tym, co znane, a tym, co nieznane. Ona myśli, że cię zna, a jednak czuje, że coś w tobie wciąż wymyka się zrozumieniu. To subtelne napięcie sprawia, że każde spotkanie ma wagę. Ale większość mężczyzn, gdy już zdobędzie kobietę, nieświadomie niszczy tę tajemnicę. Stają się zbyt przewidywalni, zbyt otwarci, za dużo tłumaczą, za bardzo się zwierzają, zbyt mocno próbują udowodnić, że można im ufać. I sądzą, że dzięki temu będą bardziej kochani. W rzeczywistości tracą to, co ją przyciągało, bo gra psychologiczna, którą jej umysł toczył, właśnie się skończyła. Wyobraź sobie mężczyznę o imieniu Ethan. Na początku był zagadką. Mówił mało, był pewny siebie, czasem znikał bez słowa. Claire, kobieta, z którą się spotykał, nie mogła przestać o nim myśleć. Zastanawiała się, o czym on myśli. Dlaczego jest inny niż reszta? Jej umysł nieustannie próbował go rozszyfrować. I to właśnie ten proces sprawiał, że zakochywała się coraz głębiej. Ale po kilku miesiącach Ethan naprawdę się zakochał. Chciał być szczery. Opowiadał jej o wszystkim. O swoich myślach, planach, lękach. Myślał, że dzięki temu pokaże, jak bardzo mu zależy.
A Claire, zamiast wzruszenia, poczuła coś dziwnego. Zniknęło napięcie, zniknęła magia. Ethan był wciąż tym samym człowiekiem, ale utracił aurę nieprzewidywalności. Bo prawdziwa pasja zabija nie zdradę, lecz przewidywalność. Kiedy kobieta potrafi czytać cię jak książkę, przestajesz być tajemniczym bohaterem jej historii. Stajesz się zwykłym człowiekiem, zrozumiałym, zastępowalnym. A prawdziwa miłość istnieje tylko pomiędzy światłem a cieniem, pomiędzy tym, co ona wie, a tym, czego jeszcze nie odkryła. Wielu uważa, że stabilność to klucz do trwałego związku. Ale stabilność bez odrobiny chaosu staje się monotonią. Machiavelli powiedziałby: nigdy nie pozwól, by inni przeczytali całej twojej sztuki. Bo kiedy historia dobiega końca, publiczność odchodzi, choćby kochała ją najbardziej. Utrzymać ciekawość to utrzymać władzę. Nie chodzi o to, by się zmieniać dla efektu, ale by mieć głębię, której nikt nie zdoła w pełni odkryć. Bo kobieta nie kocha ciebie, kocha doświadczenie, którego przy tobie doznaje. Kiedy ta historia wciąż się rozwija, kiedy postać, którą grasz, ma wiele warstw, fascynacja trwa. Ale gdy stajesz się zbyt łatwy do zrozumienia, miłość nie umiera. Ona tylko zasypia, czekając na nowy scenariusz, który ją obudzi.
Gdyby Machiavelli żył dziś, prawdopodobnie powiedziałby, że współczesne relacje nie różnią się tak bardzo od dawnych królestw. Każdy z nas próbuje zachować wpływ i nie dać się zdominować. W Księciu pisał, że mądry władca musi wiedzieć, kiedy warto być godnym zaufania, a kiedy budzić lęk. Z dzisiejszej perspektywy to nie rada o manipulacji, ale o energii. Bo atrakcyjność to gra napięć między dwoma biegunami, bezpieczeństwem i tajemnicą, bliskością i dystansem. Kiedy jeden z biegunów znika, energia gaśnie, a wraz z nią znika przyciąganie. Kobieta nie odchodzi, bo przestała kochać. Odchodzi, gdy przestaje czuć wyzwanie. Kiedy nie musi już zgadywać, kiedy nic jej nie zaskakuje, związek staje się płaski. A ludzki umysł nienawidzi płaskości. Machiavelli rozumiał to już w szesnastym wieku. Widział, jak królowie tracili władzę, nie dlatego, że stali się słabsi, ale dlatego, że stali się przewidywalni. Bo gdy wróg dokładnie wie, jak zareagujesz, bitwa kończy się, zanim się zacznie.
W miłości działa ten sam mechanizm. Kiedy mężczyzna przestaje zaskakiwać, traci emocjonalną władzę. Nie władzę nad drugą osobą, lecz tę subtelną moc przyciągania, która sprawia, że ktoś zostaje, choć nie musi. Spójrzmy na Ethana i Claire. Po pierwszych intensywnych miesiącach Claire przyzwyczaiła się do jego obecności. Wiedziała, że zadzwoni wieczorem, że napisze „tęsknię” o tej samej porze, że zawsze zareaguje lagodnie, nawet gdy ona staje się chłodna. Wszystko było poprawne, bezpieczne, ale martwe. Pewnego wieczoru spojrzała na wiadomość od niego, pełną troski, pełną rutyny, i poczuła nic. Nie dlatego, że przestała kochać, ale dlatego, że przestała czuć ruch. Ethan stał się rozdziałem, który znała na pamięć. Machiavelli różnił się od innych filozofów tym, że nie wierzył w dobro jako moralny ideał. Wierzył w skuteczność, w rozumienie ludzkiej natury i wykorzystanie tej wiedzy, by zachować wpływ. W świecie uczuć oznacza to jedno. Nie musisz być doskonałym, musisz rozumieć mechanizmy, które tworzą fascynację, bo przyciąganie nie rodzi się z doskonałości, lecz z niemożności oderwania się od ciebie. Machiavelli doradzał władcom: trzymaj ludzi w stanie przewidywania, ale niepewności. W miłości znaczy to dawaj jej poczucie bezpieczeństwa, ale nie pełnej kontroli. Odrobina niepewności sprawia, że emocje żyją. Jak w muzyce, gdy wszystkie nuty są równe, melodia traci duszę, to przerwy, cisze i napięcia nadają jej magię. Ethan mógłby to zrozumieć. Nie musiałby udawać tajemniczego. Wystarczyłoby, gdyby zostawił w sobie część, której nie tłumaczy. Zamiast odpisywać od razu, zniknąć na chwilę. Nie po to, by karać, ale by pobyć samym sobą. A gdy Claire zapyta, powiedzieć spokojnie. Chciałem po prostu posłuchać własnych myśli. W tym jednym zdaniu pojawiłaby się nowa głębia, sygnał, że w nim jest świat, którego jeszcze nie odkryła. Bo prawdziwa atrakcyjność nie leży w tym, co pokazujemy, ale w tym, co zostawiamy w cieniu. Machiavelli ostrzegał: najgłupszy władca to ten, który odsławia całą swoją siłę naraz. Podobnie, najmniej pociągający mężczyzna to ten, który obnaża całą swoją duszę tylko by dowieść szczerości. Miłość nie jest testem prawdomówności. To taniec dwóch cieni, gdzie każde z nich potrzebuje przestrzeni, by drugie mogło marzyć.
Paradoksalnie, im bardziej dojrzewamy, tym częściej tracimy zdolność do tajemnicy. Myślimy, że prawdziwa miłość wymaga całkowitej przejrzystości. Ale Machiavelli przypomniałby, żadna władza nie przetrwa, jeśli pokażesz cały swój plan. W miłości też nie musisz kłamać. Wystarczy, że zachowasz coś dla siebie. Te nieodkryte przestrzenie sprawiają, że druga osoba chce iść dalej, w głąb ciebie. Nieprzewidywalność, jeśli użyta mądrze, nie jest manipulacją. To sztuka podtrzymywania płomienia. Bo jeśli otworzysz zbyt szeroko okno, wiatr zgasi ogień, ale jeśli co jakiś czas tchniesz w niego nowy oddech, to będzie płonął wiecznie. Ciekawość jest oddechem miłości, a mężczyzna, który naprawdę rozumie jej naturę, wie, że czasem cisza mówi więcej niż jakiekolwiek słowa.
Machiavelli powiedział kiedyś: mądry władca nigdy nie pozwala swoim poddanym zobaczyć całego siebie. Nie mówił tego, by zachęcać do kłamstwa. Chciał przypomnieć, że prawdziwa siła tkwi w tym, jak potrafimy kierować sposobem, w jaki inni nas postrzegają. W miłości to zdanie nabiera delikatniejszego sensu. Nie chodzi o to, by udawać kogoś innego. Chodzi o to, by wiedzieć, kiedy pokazać drugiej osobie inną część siebie. Mały cień, rysę w pozornie doskonałej figurze. W psychologii nazywa się to przerwaniem oczekiwań. Kiedy umysł przyzwyczaja się do schematu, traci zainteresowanie. Ale gdy ten schemat zostaje lekko przerwany, bez niepokoju, bez chaosu, emocje budzą się na nowo. W tej krótkiej chwili mózg mówi: wciąż jest coś, czego nie rozumiem. I zaczyna się nowa fala ciekawości. Machiavelli wiedział to na długo przed psychologią. Radził władcom: od czasu do czasu zniszcz obraz, który sam stworzyłeś, aby nigdy nie mógł się czuć całkowicie pewnie w twojej ocenie. Wyobraźmy sobie Ethana, mężczyznę z naszej historii. Claire widzi w nim człowieka spokojnego, opanowanego, zawsze pewnego siebie. Pewnego wieczoru opowiada mu o dziwnym śnie, który ją przestraszył. Ethan słucha, a potem mówi cicho: czasami też się boję. Tylko że ukrywam to, bo nie chcę, żeby ludzie widzieli mnie słabym. To jedno zdanie wystarczy. W obrazie doskonałego, niewzruszonego mężczyzny pojawia się pęknięcie. Nie po to, by runęło, lecz by stało się prawdziwsze, głębsze.
To właśnie mikropęknięcie, celowa, subtelna sprzeczność, która porusza emocje, nie naruszając zaufania. Ona nadal czuje się bezpieczne, ale już nie ma pewności, że zna go w całości. A właśnie ta niepewność to tlen dla miłości. Większość mężczyzn rozumie to źle. Myślą, że zaskakiwać oznacza działać skrajnie, dziś zemny, dziś namiętny, dziś milczący, jutro znikający. Ale to nie jest fascynujące, to jest męczące. Machiavelli powiedziałby, nieuporządkowany strach rodzi bunt, nielojalność. W miłości chaos nie tworzy napięcia, on niszczy więź. Prawdziwa niespodzianka polega nie na zmianie roli, polega na dodawaniu warstw, na odkrywaniu głębi, nie na odgrywaniu teatru. Bo człowiek jest z natury sprzeczny. Każdy z nas czasami się boi, waha się, tęskni, ale wielu mężczyzn, gdy kocha, chowa te fragmenty siebie, bo chcą pozostać silnymi. Nie wiedzą, że to właśnie te rysy czynią ich prawdziwymi, nie słabymi, ale ludzkimi. Wyobraź sobie Ethana ponownie. Po tygodniu pełnym stresu przychodzi do Claire. Zamiast maski spokoju mówi cicho: jestem zmęczony tym, że zawsze muszę być silnym. Chciałbym choć jeden dzień niczego nie kontrolować. Claire patrzy na niego długo i po raz pierwszy nie widzi ideału. Widzi człowieka. I to właśnie ten moment, nie heroiczny, lecz ludzki, sprawia, że znów czuje fascynację, bo pozwolił jej dotknąć czegoś nowego, czegoś, czego wcześniej w nim nie znała. To jest sztuka mikropęknięcia, którą Machiavelli stosował w polityce. Spraw, żeby ludzie nigdy nie zakończyli procesu oceniania cię. Dopóki mają poczucie, że jeszcze nie odkryli wszystkiego, dopóty nie mogą odejść. Ale ta sztuka ma jeden warunek. Musisz mieć rdzeń, prawdziwy fundament. Bo drzewo może się ruszać na wietrze, ale jeśli nie ma głębokich korzeni, pierwsza burza je złamie. Podobnie mężczyzna, jeśli używa tajemnicy, by ukryć pustkę, kobieta to wyczuje. Ale jeśli w nim naprawdę jest głębia, zasady, spokój, wartości, każda mała rysa tylko rozprasza światło, sprawiając, że staje się bardziej magnetyczny. Machiavelli nigdy tego nie powiedział wprost, ale można to wyczytać między wierszami. Prawdziwa siła nie polega na kontrolowaniu innych, lecz siebie.
Kiedy potrafisz być spokojnym, nawet jeśli nie jesteś w pełni zrozumiany, stajesz się mężczyzną, którego kobieta pragnie zrozumieć. I to jest właśnie prawdziwa władza w miłości. Nie dominacja, ale magnetyzm, który rodzi się z głębi i samokontroli. W świecie, gdzie wszyscy próbują być łatwo do zrozumienia, zachowanie części tajemnicy nie jest manipulacją. To forma ochrony energii między dwoma ludźmi. Bo dopóki istnieje coś, czego jeszcze nie wiemy o sobie nawzajem, miłość ma powód, by trwać.
Jednym z najczęstszych nieporozumień dotyczących Machiavellego jest przekonanie, że zachęcał on do fałszu. Ale jeśli czytasz go uważnie, widzisz coś zupełnie innego. Nie gloryfikował kłamstwa, uczył świadomego kontrolowania percepcji. Rozumiał coś, czego wielu wciąż nie pojmuje. Ludzie nie kochają prawdy. Kochają sposób, w jaki ta prawda jest im podana. A w miłości to staje się niemal okrutnie prawdziwe. Kobieta może zakochać się nie w tobie, ale w obrazie, jaki stworzyła w swoim umyśle. Dlatego sztuka mężczyzny nie polega na tym, by się zmieniać, aby być kochanym. Polega na tym, by utrzymać głębię swojego obrazu, by ta wizja w jej głowie ciągle żyła, ciągle się poruszała, ale nigdy nie odrywała się od twojego prawdziwego rdzenia. Machiavelli nazwał to jednością w różnorodności. Władca może zmieniać strategię, ton, nawet maskę, ale nigdy nie zmienia swojego ostatecznego celu. Tak samo mężczyzna może pokazywać różne twarze, czułą, silną, zamyśloną, namiętną, a czasem nawet słabą, ale wszystkie muszą obracać się wokół jednego centrum. Właśnie ta spójność sprawia, że każda z tych warstw nabiera sensu. Jeśli zmieniasz się tylko po to, by zaskakiwać, stajesz się sprzeczny i sztuczny. Ale jeśli masz wewnętrzny kręgosłup, wartości, kierunek, wiarę w siebie, każda twoja odmienność czyni cię tylko bogatszym. Prawdziwe przyciąganie nie rodzi się z gry aktorskiej, lecz z autentyczności, która ma wiele twarzy, ale jedno serce. Wyobraź sobie Ethana, mężczyznę, który zrozumiał lekcję Machiavellego. Nauczył się tworzyć te subtelne pęknięcia, ale odkrył coś jeszcze głębszego. Nie każda niespodzianka ma wartość. Tylko te, które wypływają z prawdy, mogą naprawdę dotknąć drugiego człowieka.
Pewnego wieczoru Claire zapytała go, czy czujesz się czasem samotny? Ethan uśmiechnął się lekko i powiedział, oczywiście, myślę, że każdy człowiek jest samotny. Różnica w tym, że ja już nie próbuję jej zagłuszać. Pozwalam, by samotność uczyła mnie, kim jestem. Nie było w tym żadnego teatralnego gestu, żadnej potrzeby imponowania. A jednak słowa te miały ciężar. Pokazały Claire nową warstwę. Nie maskę pokoju, lecz duszę, która nauczyła się ciszy. To właśnie jest jedność z wieloma warstwami. Kiedy wiesz, kim jesteś, nie boisz się pokazywać swojej złożoności. Nie boisz się, że słabość zniszczy twoją siłę. Nie boisz się, że emocje podważą rozum, bo wiesz, że wszystko to jest częścią jednej całości. Machiavelli pisał: mądry człowiek wie, kiedy być twardym, a kiedy łagodnym, ale nigdy nie zapomina, kim jest. W języku współczesnej psychologii można by powiedzieć, dojrzały mężczyzna nie próbuje być nieprzewidywalny poprzez czyny, lecz poprzez głębię. Nie goni za strategią, rozszerza granice swojego istnienia. Kobieta nie fascynuje się tym, co robisz, lecz tym, że w tobie wciąż jest coś do odkrycia. Niewypowiedziane słowa, niepoznane emocje, nieodkryte myśli. Trwałe przyciąganie nie rodzi się z wyglądu, pozycji czy umiejętności rozmowy, lecz z energii obecności. Kiedy wchodzisz do pomieszczenia i nie musisz nic mówić, a ludzie cię i tak zauważają, to właśnie jest energia człowieka, który zaakceptował samego siebie. Taki człowiek już nie musi nikomu imponować. Jego spokój jest magnesem. Machiavelli nazwał to naturalnym autorytetem, czymś, co nie można udawać ani nauczyć się z zewnątrz. To efekt głębokiego poznania siebie. Ethan w końcu zrozumiał, że jego największy lęk to bycie źle zrozumianym. Przez lata próbował robić wszystko właściwie, by zasłużyć na zaufanie, miłość, uznanie. Aż pewnego dnia pojął, gdy próbujesz być zrozumiany, żyjesz dla obrazu w cudzej głowie. A gdy akceptujesz, że zawsze pozostanie w tobie coś, czego inni nie pojmą, dopiero wtedy zaczynasz być prawdziwy. I właśnie z tej prawdy rodzi się nowy magnetyzm. Nie z wysiłku, lecz z ciszy.
Claire to poczuła. Ethan już nie próbował robić wrażenia. Nie był mężczyzną z planem, lecz mężczyzną obecnym. Każdy jego gest, każde milczenie nosiło ten sam ton. Spokój, głębię, pewność. I Claire zrozumiała, że już nie chce go rozumieć. Chce po prostu być blisko. To moment, który Machiavelli opisałby jako sztukę utrzymania wpływu bez narzucania się. W polityce to absolutna władza. W miłości nieśmiertelna fascynacja. Bo gdy jesteś spójny w istocie, ale elastyczny w wyrazie, nie potrzebujesz żadnych strategii. Twoja obecność sama staje się strategią. A ci, którzy cię spotykają, nie tylko czują przyciąganie, czują zachwyt, bo przyciągania można się nauczyć, ale zachwytu można doświadczyć tylko wtedy, gdy naprawdę jesteś w zgodzie z sobą.
Jest taki moment, który przechodzi niemal każdy mężczyzna. W ciszy, bez słów. Moment, w którym czuje, że kobieta obok niego już nie patrzy tak jak kiedyś. Nie ma w jej oczach podziwu, nie ma pytań. Została tylko znajomość, a zaraz po niej dystans. I wtedy pojawia się pytanie, co się zmieniło? Ale prawda jest inna. To nie ona się zmieniła. To obraz ciebie w jej umyśle przestał się rozwijać. Kiedy kobieta potrafi przewidzieć każde twoje słowo, każdy gest, każdą myśl, przestaje być tobą zafascynowana. Bo przyciąganie to gra wyobraźni. Machiavelli pisał: mądry władca nigdy nie pozwala poddanym wiedzieć, co naprawdę myśli. W miłości nie chodzi o manipulację, ale o sztukę podtrzymywania życia tajemnicy, bo gdy wszystko zostaje odsłonięte, wyobraźnia umiera, a wraz z nią namiętność. Znałem kiedyś mężczyznę imieniem Daniel. Był spokojny, opanowany, niemal nigdy nie okazywał emocji. Jego dziewczyna powtarzała przyjaciółkom, że właśnie to ją w nim urzekło, że nikt nie potrafił go rozszyfrować. Ale po dwóch latach Daniel zaczął się starać. Chciał utrzymać ogień, więc zaczął mówić o uczuciach, pokazywać słabości, tłumaczyć swoje reakcje. Nie zrobił nic złego, a jednak coś się skończyło. Bo z każdym słowem, z każdym tłumaczeniem usuwał część tej tajemnicy, która wcześniej karmiła jej wyobraźnię. Nie miała już czego odkrywać. Nie czuła potrzeby gadywania.
A to właśnie niedopowiedzenie jest paliwem fascynacji. Nie kochamy tego, co oczywiste. Kochamy to, co nie do końca poznane. Kochamy uczucie, że wciąż wchodzimy głębiej i wciąż nie docieramy do końca. W psychologii mówi się, że prawdziwe przyciąganie nie wynika z pełnej harmonii, lecz z napięcia między dwiema energiami, z równowagi między bliskością a tajemnicą. Jeśli jesteś zbyt czytelny, energia znika. Jeśli zbyt odległy, związek się rwie. Sztuka polega na tym, by utrzymać tę nić napiętą, ale nigdy jej nie przerwać. By kobieta czuła, że wciąż cię odkrywa, choć nigdy nie odkryje do końca. To nie jest gra. To szczerość wobec własnej złożoności. Bo nikt z nas nie jest jednowymiarowy. Możesz być spokojny, a jednocześnie namiętny, silny, a jednak czasem kruchy, logiczny, ale głęboko emocjonalny. Kiedy pokazujesz te warstwy, nie po to, by robić wrażenie, lecz dlatego, że są prawdziwe, ona nie przestaje chcieć wiedzieć więcej. Machiavelli uczył, że dobry władca to ten, któremu się ufa, ale którego nigdy nie można do końca przewidzieć. W miłości nie chodzi o to, by wzbudzać lęk, lecz by zachować coś, co druga osoba nie może kontrolować. Bo gdy kobieta czuje, że zna cię całkowicie, miłość przechodzi w fazę spoczynku, a spokój w miłości często jest początkiem końca. Ale jeśli wciąż czuje, że w tobie jest jeszcze coś do odkrycia, miłość staje się podróżą, nie celem, podróżą bez końca. To właśnie tajemnica rodzi pragnienie, a pragnienie jest paliwem przyciągania. I tu kryje się ostatnia lekcja. Prosta, ale najtrudniejsza do zastosowania. Nie pozwól, byś stał się książką, którą ktoś już przeczytał. Niech każdy dzień w relacji będzie nowym rozdziałem. Nie dlatego, że grasz nową rolę, lecz dlatego, że naprawdę się rozwijasz. Kiedy żyjesz z głębią, kiedy wciąż poszerzasz swoje granice, uciszając ego i odkrywając samego siebie, kobieta czuje, że wciąż jest coś do odkrycia. I to właśnie sprawia, że miłość pozostaje żywa. Nie dzięki strategii, lecz dzięki ewolucji. Bo kiedy stajesz się mężczyzną, który ciągle rośnie, nie tylko zachowujesz atrakcyjność dla innych, zachowujesz życie w sobie.